Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim Państwu przede wszystkim zdrowia, optymizmu i siły każdego dnia. Życzę Państwu, abyście spędzili ten czas z rodziną, bo rodzina daje nam wsparcie, poczucie radości i bezpieczeństwa. Na rodzinie wszystko się zaczyna i kończy. Wspólnota samorządowa gminy Kisielice jest także jak rodzina i chciałbym, żebyście o tym wiedzieli. Wiem, że nie wszyscy spotkają się w gronie najbliższych ze względu na pandemię. Są osoby, które nie wrócą do domu na święta i do nich właśnie, wygnańców łaski, jak pisał poeta, kieruję szczególne słowa otuchy i pociechy. Wiedzcie, że o was myślimy i na was czekamy. Niech ten inny niż wszystkie dotychczasowe świąteczny czas będzie przepełniony ciepłem, pojednaniem i spokojem. Szanowni Państwo, święta w tej szczególnej dobie, kiedy miesza się radość z tęsknotą, uzmysławiają nam, jak ważna jest obecność bliskich. Jeśli tylko możemy, bądźmy razem, rozmawiajmy, cieszmy się, wzruszajmy. Pokażmy naszym bliskim, jak ważni są w naszym życiu. Niech to będzie czas refleksji, bo święta to moment, kiedy możemy choć na chwilę zwolnić. Pamiętajmy o tym i zauważajmy drugiego człowieka, szczególnie samotnego. Moi drodzy, życzę Wam, żeby przyszły rok był normalny, bez wirusa i maseczek, pełen szczęśliwych dni, dni, kiedy będziemy mogli podać sobie dłonie i wreszcie wspólnie spędzać czas, czego życzę Wam i sobie. Wesołych świąt!